Cześć, a dzisiaj porozmawiamy o Dolce Gabbana The One. Jest to woda perfumowana dla kobiet. Jeżeli chodzi o nuty tej wody perfumowanej, no to tutaj przede wszystkim przebija się bergamotka, liczi, mandarynka oraz brzoskwinia. Następnie mamy nuty serca, na które składa się jaśmin, lilia oraz konwalia. Tutaj przede wszystkim ta lilia, myślę, nadaje tej kompozycji naprawdę ciekawego zapachu. Dalej macie również podstawę, na którą składa się wanilia, piżmo, śliwka, bursztyn oraz wetiweria, tak? A zatem bardzo ciekawa kompozycja zapachowa, która nadaje kobiecie prawdziwej oryginalności, tak? Ja generalnie Wam powiem, że ten produkt kupuję przeważnie na prezent, tak? On się bardzo dobrze sprawdza dla kobiet, które cenią sobie przede wszystkim oryginalność, no i gdzieś tam taki bardziej, nazwijmy to, uwodzicielski charakter, a zatem bardzo ciekawy prezent, który naprawdę dobrze się prezentuje. Tutaj zwróćcie uwagę na tą nakrętkę, tak? Ta nakrętka w tym przypadku mi osobiście przypomina taką sztabkę złota, tak? Co też generalnie można powiedzieć, że jest to taki produkt, który gdzieś tam ma docenić właśnie kobietę, tak? Ma sprawić, że będzie ona naprawdę doceniona, tak? Tutaj jak najbardziej prezentuje to się znakomicie, jeżeli chodzi o wygląd. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, no to za 50 ml to pewnie gdzieś tam w sklepach online czy w drogerach zapłacicie pewnie około 450 zł, a zatem na pewno nie jest to woda perfumowana, która jest dość tania. To raczej jest właśnie taki ekskluzywny produkt. Jest to produkt, bym powiedział, premium, który gdzieś tam na pewno ma swoją wartość, tak? No i jeżeli chodzi o sam zapach, no to sobie sprawdźmy, jak to właśnie prezentuje się pod tym względem, a zatem weźmy sobie troszkę tej wody perfumowanej, tutaj spryskajmy i sprawdźmy zapach. Naprawdę taki lekko orientalny, lekko słodkawy, ale też ostrawy zapach, w którym na pewno gdzieś tam przebija się właśnie ta bergamotka oraz mandarynka. Ja powiem Wam, że kompozycja naprawdę ciekawa, naprawdę ciekawa. Myślę, że tutaj wystawiam dość wysoką notę 10 na 10. Bardzo fajny zapach, jeżeli lubicie właśnie tego typu nuty i chcecie sprezentować swojej kobiecie naprawdę ciekawy zapach, z którego będzie zadowolona, no to myślę, że tutaj Dolce Gabbana The One będzie znakomitym wyborem. A zatem ode mnie jak najbardziej rekomendacja zakupu tego produktu. Ja jestem ciekaw też Waszych spostrzeżeń, napiszcie o nich w komentarzu, co Wy sądzicie na temat Dolce Gabbana The One. A tymczasem to wszystko. Ja zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.